Witajcie, witajcie. Tak dzisiaj troszkę nietypowo, bo będziemy sobie mówili na dzisiejszej religii o lampach. Ale nie tylko, bo też o oliwie, a przede wszystkim o miłości i roztropności. Ja tą lampkę już odkładam na chwilę na bok, jeszcze po nią sięgniemy też po inne lampy i już nie tracąc czasu, rozpoczynamy od modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dobrze, moi drodzy, dzisiejsza lekcja to lekcja numer dwadzieścia osiem, więc sięgnijcie sobie po podręczniki. Strona dziewięćdziesiąta pierwsza, lekcja dwudziesta ósma. Mam nadzieję, że już macie, że już są otwarte. Dzisiejszy temat lekcji: lampy oliwne, myślnik, roztropne czekanie. Więc jak widzicie już w temacie lekcji yy, mamy lampy. Do tych lamp wrócimy, ale najpierw słuchajcie, chcę wam opowiedzieć o tym, jak dwa tysiące lat temu, tam gdzie żył Pan Jezus, tam gdzie też jakby opowiadana była ta historia, wyglądało wesele, bo też żeby to zrozumieć, tą historię, o której za chwilę powiemy, no właśnie, dobra, najpierw sobie ją przeczytamy, a potem wam opowiem, albo na odwrót, a może na odwrót. Może najpierw wam opowiem, a potem przeczytamy fragment z Pisma Świętego, który właśnie dotyczyć będzie dzisiaj lamp, ale też rzeczywistości wesela. Mianowicie, słuchajcie, dzisiaj może ktoś z was już był na weselu. Najczęściej wesele to jest jeden dzień. Wszyscy w ogóle mają samochody, więc spotykamy się w kościele, jest ślub w kościele, potem goście jadą na salę i tak to wygląda. Kiedyś ta rzeczywistość była znacznie dłuższa. Najpierw były zaręczyny, a dopiero potem były zaślubiny. I był taki zwyczaj, znaczy teraz też są najpierw zaręczyny, potem zaślubiny, ale wtedy to się jakoś tak bardziej wszystko ze sobą łączyło. Mianowicie był taki moment, kiedy mm, tak zwane druhny, czyli kobiety, myślę, że to były jakieś przyjaciółki, znajome od y, panny młodej i pana młodego, oczekiwały na pana młodego, aby go przyprowadzić do panny młodej. Po prostu był taki zwyczaj. A że to była kraina, gdzie była bardzo, było bardzo gorąco, stąd to przejście pana młodego miało miejsce już w momencie, kiedy było ciemno. Dlatego te panny, te, te druhny, te przyjaciółki, można powiedzieć, państwa młodych, musiały mieć lampy. Lampy, żeby oświecać drogę tego pana młodego. No jakby już to wiedząc, posłuchajcie historii, w której to historii, jakby to nie jest historia o weselu, tylko to jest historia, która ma nam pokazać pewną prawdę o człowieku i o Panu Bogu.
I, i, i jakby ten pan młody, który tutaj też będzie nazwany oblubieńcem, jakby symbolizuje Pana Jezusa. Te panny symbolizują każdego z nas. Więc już słuchajcie, nie tracąc czasu, mamy fragment z Pisma Świętego na dzisiejszej lekcji. Otwórzcie sobie albo po prostu uważnie słuchajcie, a ja wam przeczytam. To jest fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się pan młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkich i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oto pan młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły, nadszedł pan młody. Ten, te, które były gotowe, wyszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Drodzy, szukałem takiej lampy oliwnej, ale nie znalazłem u siebie takiej. Znalazłem za to, no właśnie, nie wiem, czy wiecie, to się nazywa czołówka, bo można do czoła przyczepić. Znalazłem, o, na przykład taką lampę, to tak celem urozmaicenia. To akurat do fotografii potrzebne. O. A ciekawe, czy ktoś się domyśli. Umówmy się, że pięć pierwszych osób, które napiszą w komentarzu, do czego służy akurat ta lampka, no to jak się skończy zdalne nauczanie, to będzie jakaś symboliczna nagroda. O, coś takiego. Coś takiego. I to świeci. Albo nawet miga. Ciekawe, czy ktoś się domyśli, do czego taka lampka służy. No raczej nie do oświetlenia pokoju. Yy, to taka łamigłówka dodatkowa. Yy, Słuchajcie, chyba najbardziej ta lampka może przypominać o coś takiego. Chociaż to raczej były takie drągwie, jakby kije, yy, które u góry były owinięte jakąś szmatą, jakimś materiałem. Ten materiał był nasączony tą oliwą. Bardzo możliwe, że tak to wyglądało, albo może też, no nie wiem, tak jak tutaj na zdjęciu w naszym podręczniku, Taka lampka oliwna. Dobra, ja takiej lampki oliwnej nie mam. Mam za to taką lampkę z woskiem, więc zapalam. No dobra. I słuchajcie, te panny wyczekiwały na przyjście tego y, pana młodego z tymi lampami, które były bardzo ważne, bo bez tych lamp w ciemnościach nie były w stanie przeprowadzić tego pana młodego do panny młodej. No i co? Były panny, panny mądre, roztropne, które pomyślały, że możliwe, że będzie trzeba dłużej czekać. Stąd wzięły oliwę. Ja też nie mam takiej oliwy do palenia, mam za to o, oliwę z oliwek. Ona się chyba nie pali, do innych celów służy. Mianowicie, te roztropne wzięły oliwę, bowiem wiedziały, że może dłużej będzie trzeba czekać, więc roztropność polega na tym, że ja przewiduję i myślę sobie, no tak, może być sytuacja taka, a może być sytuacja inna, dlatego yy, przewidując sytuacje, które mogą się wydarzyć, staram się jakby zabezpieczyć na wypadek tych sytuacji, żeby w każdej sytuacji, yy, że tak powiem, mieć to, co może być potrzebne. O, trochę mi się poplątało, ale chyba wybrnąłem, chybaście mnie zrozumieli. Więc roztropne wzięły oliwę, a te nierozsądne, nieroztropne, a wręcz słuchajcie, gdybyśmy sięgnęli do języka greckiego, w którym była pisana Ewangelia, tam byśmy mieli słowo, które oznacza, że były to panny głupie. Głupie, bo nie przewidywały, nie myślały, że, że może być taka sytuacja, że tej oliwy będzie, będzie potrzeba. I teraz słuchajcie, pierwsza rzecz, mówiąc o tych pannach i uch, gorąca ta lampa, mówiąc o tych pannach i o tych lampach, które no nie wyglądały do końca tak, ale załóżmy innej nie mam, musimy teraz powiedzieć o dwóch cechach, takich przeciwstawnych sobie. Roztropność i lekkomyślność. Być roztropnym to umieć przewidywać. Być roztropnym, uwaga, słuchajcie, to mieć świadomość, że to, co robię dzisiaj, ma wpływ na moje jutro. Więc prosta rzecz, słuchajcie, chociażby wy, jako uczniowie, kiedy jednym z zasadniczych, głównych obowiązków waszych jest nauka, roztropność nie polega koniecznie na tym, że muszę być najlepszym z najlepszych i najlepszym uczniem, ale roztropność podpowiada mi, że to, na ile dzisiaj przykładam się do pewnych obowiązków, na ile się przykładam do nauki, będzie, od tego będzie zależne, na ile kiedyś uda mi się robić coś ważnego, sensownego, coś, co będzie mnie cieszyło. Już dzisiaj, słuchajcie, wy swoim postępowaniem kładziecie, można by powiedzieć, słuchajcie, pewien fundament pod swoją przyszłość.
A więc to ważne, bo zobaczcie, jakby wasze dzisiaj, choć dopiero rozpoczęliście właściwie czas nastoletni i jeszcze ho, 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 trochę czasu minie, zanim będziecie pełnoletni, ale już to jak, jak dzisiaj żyjecie, będzie miało wpływ w pewnym sensie na to, jak będzie wasze wyglądało życie za jakiś czas, słuchajcie. Dlatego to właśnie bycie roztropnym to właśnie ta świadomość, że moje dzisiaj ma wpływ na to, co będzie i jutro, i pojutrze, i za rok, i za dziesięć, za dwadzieścia lat, moi drodzy. Więc to bardzo ważne. A lekkomyślność sprawia, że och, nie interesuje się tym, co będzie jutro. Więc słuchajcie, no chociażby, może tak nawet na coś bliższego wam, nie wiem. Człowiek roztropny ma świadomość, że, uwaga, jeżeli jutro jest sprawdzian z matematyki, to znaczy, że dzisiaj muszę się przyłożyć i muszę mniej, nie wiem, mieć czasu na przyjemności, ale trochę więcej czasu poświęcić nauce, bo jeżeli tego nie zrobię, no to jutro będzie jedynka. Proste. A człowiek lekkomyślny myśli sobie, ach, co tam jutro sprawdzian z matematyki, ja dzisiaj mam ochotę się dobrze bawić, a jutro będę się martwił jutrem. No to jest lekkomyślność i tacy nie mamy być. Więc słuchajcie, to jest bardzo ważne. To, jak działamy dzisiaj, ma wpływ na nasze jutro. Tak wam o tym długo mówię, bo zależy mi mocno, żeby to zapadło wam w pamięć. Być człowiekiem roztropnym, myślącym. Hmm? To bardzo, bardzo ważne. To nie znaczy, że mamy być idealni, perfekcyjni i we wszystkim najlepsi. Być roztropnym. Ale słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Ta oliwa, której zabrakło tym pannom nieroztropnym, nierozsądnym, a wręcz głupim, która w tych lampkach oliwnych no jest konieczna, żeby ta lampka się mogła dłużej palić, też, słuchajcie, symbolizuje troszeczkę, uwaga, miłość. Bo jakby mm, sama lampa, jeżeli ta, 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 taka lampa oliwna, bo co innego taka lampka na baterię, chociaż ta też potrzebuje baterii, a dla lampki oliwnej takimi bateriami jest ta oliwa. Tak samo, słuchajcie, dla naszych uczynków, dla naszego działania, aby to było działanie naprawdę dobre, właściwe, potrzeba takiej oliwy, którą jest miłość. To miłość jest jakby tą energią, która sprawia, że my chcemy czynić dobro, że my chcemy wybaczać, że, nie wiem, wasi rodzice, ponieważ kochają, dlatego starają się, żeby wam było jak najlepiej. Więc zobaczcie, tą oliwą która ma dawać energię do dobrego działania, ma być miłość. Im bardziej człowiek kocha, im bardziej żyjemy miłością, tym więcej też odnajdujemy w sobie sił do dobrego działania. Dlatego yy, też to warto mieć na uwadze, słuchajcie. A od kogo się uczymy miłości? No, przede wszystkim miłości, słuchajcie, uczy nas sam Pan Bóg. To, co wam często powtarzam. Yy, Pan Bóg sam jest miłością, a więc im bardziej bliżej jesteśmy Jego, tym więcej w nam jest, jest w nas samych jest więcej miłości, więcej też sił do miłości. Jeżeli człowiek mówi, że wierzy w Pana Boga, a w jego życiu nie ma wciąż więcej miłości, to znaczy, że tak naprawdę nie wierzy, tylko twierdzi, że wierzy. Człowiek wierzący w Pana Boga ma w sobie ciągle więcej miłości, tej energii, która sprawia, że chce się działać. Tak jak oliwa sprawia, że lampa się pali, a się nie wygasza. Więc słuchajcie, jesteśmy roztropni, nielekkomyślni. Człowiek roztropny to człowiek, który potrafi wybiec do przodu. Nie żyje tylko chwilą obecną, nie przejmując się tym, co będzie dzisiaj. Pamiętacie chociażby, nie wiem, przypowieść o tym synu marnotrawnym, nierazśmy sobie ją opowiadali. Ten syn marnotrawny w pewnym momencie był bardzo nieroztropny, bardzo lekkomyślny, a wręcz głupi, bo mówił sobie, mam dużo pieniędzy, co się tam będę przejmował, żyję, używam, wypoczywam, korzystam z tego, co mam. Tylko po prostu był nieroztropny, więc nie wziął pod uwagę prostej sprawy, że przecież to, co mam, kiedyś się skończy. Więc jesteśmy roztropni. No chyba nikt nie chce być nielekkomyślny, a już w ogóle chyba nikt nie chciałby być nazwany głupim. Dobra, moi drodzy, mm, zadanie domowe. Dwie możliwości. Albo zadaję teraz pytanie, słuchajcie, na które pomyślcie i spróbujcie odpowiedzieć. Gdzie możecie się postarać, żeby mieć w sobie więcej miłości, czy tej, tej oliwy. Czyli mm, w jakich sytuacjach, do jakich osób uważacie, że powinniście mieć więcej miłości, albo yy, może też takie pytanie, yy, gdzie widzicie, że czasami wam brakuje troszeczkę roztropności i powinniście mieć tej roztropności więcej. Piszecie odpowiedź i albo na Librusa, albo na Teamsa, albo mailem mi przysyłacie, albo druga możliwość, słuchajcie, strona pięćdziesiąta dziewiąta W naszych ćwiczeniach, o teraz, teraz już chyba widzicie dobrze, pięćdziesiąta dziewiąta strona w naszych ćwiczeniach. Mamy krzyżówkę. Rozwiązujecie, przysyłacie na maila. Dwie możliwości. No dobra, ja gaszę świeczkę, żeby mi się tutaj nic nie spaliło. I mówię Wam do zobaczenia na kolejnej naszej zdalnej lekcji. A teraz oczywiście zakończymy wspólną modlitwą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobrego dnia Wam życzę. Trzymajcie się mocno.